Nie pytaj mnie, jak spędziłem wakacje. Uciekałem przed psami na granicy. Specjalnie dla mnie Europa kupuje sprzęt opancerzony. Miliony euro. Rosną betonowe mury. Wojsko uczy się nowych uciekaj stąd piosenek.
Nie pytaj mnie, gdzie spędziłam wakacje. Udusiłam się z 71 imigrantami w ciężarówce z logo kiełbasy. Komory gazowe dzisiaj jeżdżą po autostradach.
Utonąłem na łódce przeładowanej ludzkimi rybami. Morze Egejskie ma na dnie kafelki bez nazwisk.
Płakałem na plaży greckiej wyspy Kos, kiedy turyści robili mi zdjęcia.
Zatrułam się spalinami. Były nas setki. Pod pokładem statku w Cieśninie Sycylijskiej.
Zamarzłam na pontonie do Lampedusy. Tysiące ciał. Nikt o nich nie wie. Jeszcze płyną.
Goniły mnie bomby. Czy jeszcze pamiętacie, co to znaczy niebo pełne fajerwerków?
Ja, imigrantka z barbarzyńskiego kraju, dobijam do brzegu z kolejną falą nóg i rąk.
Ja, cudzoziemiec, w spodniach ze strachu, ukąszę was nieznanym językiem. Zarażę niemodnym tego lata kolorem skóry.
A lato było piękne tego roku, kiedy setkami na dno szli. Niewierne, nikt po nich nie zapłacze. Psy.